Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
I remember Christmas as a child.
Cześć, witamy Was razem z Dyziem w 13. vlogmasie. Dyziolo ma tutaj kurteczkę, więc mu jest cieplutko, tak? No i co tam się już denerwujesz? Otworzę kalendarz z Wami i muszę jechać, bo mam parę rzeczy do załatwienia. Później jeszcze skrzypce, do Lidla i będę wracać, ale dzisiaj pracuję od godziny 13. Ten poniedziałek jeszcze spoko, ale już następny to od samego rana pracujący, także no, tak to wygląda. Czym bliżej świąt, tym więcej pracy, ale tak już jest w mojej branży. No i co? Dyziula, pójdziesz na polko? Tak? Idziesz na polko? O, już wiem, co on chce. Posuniesz się kawałek? Dobra. Dzisiaj pan ci otwiera 13. okienko. Znów dwa produkty. Ja jestem naprawdę w szoku. Pozytywnym oczywiście. A więc pierwsza rzecz... Aha, nie, to jest jeden produkt, tylko mamy opakowanie do niego. Mamy tutaj puder prasowany do twarzy. O, trzeba sobie go włożyć do tego opakowania, ale nie wiem, czy to jest jakiś kolorek, czy... No nie piszę, mam nadzieję, że transparentny. No i tutaj mamy takie opakowanie z lustereczkiem, więc możemy później sobie kupować tylko wkłady. To jest mega rozwiązanie. Ten puder jest bardzo jasny, więc ja mam nadzieję, że właśnie jest transparentny. Ojeju, żebym nie rozwaliła. Także tak to wygląda. Jeszcze raz Wam tutaj pokazuję opakowanie i środeczek. No poproś ładnie mnie. No poproś.
Waking up to all those smells and sounds.
Racing downstairs to see what might be under the Christmas tree. Oh, can I please, please have that back? That Christmas joy I once had as a boy. That Christmas peace when heart is.
Oj, chyba tutaj włączę światło. Widzę, że niewiele to daje, ale pomyślałam, że zrobimy sobie food haul. Już wszystko załatwiłam, szukałam prezentu i tak się teraz zastanawiam cały czas, czy jednak nie zwrócę tej rzeczy, którą kupiłam, bo nie do końca mi się podoba. Nie mogę o tym teraz mówić, no bo wszystko by się wydało. Ale zaraz siądę jeszcze do kompa pomiędzy robieniem zupy <laughs> a pracą, którą zaczynam po 13, jest już za 10 12, więc mam niewiele czasu, ale jak sobie tutaj w Thermomixie nastawię zupkę, dzisiaj będę robiła taką ziemniaczaną z selerem naciowym, bardzo dobra swoją drogą. W międzyczasie właśnie wezmę tutaj laptopa i przewertuję <laughs> cały internet w poszukiwaniach i się jeszcze zastanowię. Może sobie tutaj ekran wytrę. Wytarłam wyświetlacz i chyba jest coś lepiej, mi się wydaje. Natomiast właśnie skończył nam się płyn do czyszczenia łazienki od Joop oraz ten płyn uniwersalny. My ich dwóch używamy, jeszcze mamy do szyb, no ale tamten jest, więc nie uzupełniałam. Też była promka w Super-Pharm i wyszły mnie po 9 zł, także bardzo się opłaca, bo ten do łazienki ogólnie kosztuje 14, a ten chyba 11. No więc powiedzmy, że w cenie jednego mamy dwa. Jeżeli chodzi o ten do łazienki, to jest rewelacja. Jak umyjecie tym baterię, to one wyglądają jak nówki, tak się błyszczą. A Kuba będzie sprzątał właśnie w któryś dzień całą łazienkę z płytkami dookoła. No i chciałabym, żeby ładnie błyszczały, także to jest możliwe tylko po tym produkcie. Bardzo Wam polecam, ja uwielbiam i teraz akurat ten zapach zielona herbata, nie było innego, nie pamiętam jak ten pachnie. Ja tak kupuję albo zieloną herbatę, albo bambus. No, bardzo ładnie, przyjemnie. Nawet chyba lepiej niż bambusowy ostatni. Także już zamykam i pokazuję Wam dalsze zakupy. Większość rzeczy jest z Lidla, natomiast byłam też teraz w Biedronce wracając. No i musiałam dokupić w zasadzie dwie rzeczy, bo wege majonez, takiego normalnego nie jemy, tylko ten, on jest bardzo smaczny. I co jeszcze w Biedronce kupiłam? Aha, słonecznik, gdzie on jest? O tutaj, w takim opakowaniu. Ja słonecznika dużo jem, więc szybko się kończy. No i teraz lecimy z Lidlem. Mamy tutaj takie pieczywo chrupkie kukurydziane. Następnie szpinak młody, I ile zużyję, tyle zużyję, a resztę zamrożę, bo zawsze mi coś zostanie i wyrzucam, a nie lubię tego. Teraz też koktajli za bardzo mi się nie chce robić, bo jest zimno i tak za bardzo nie chce się ich pić, no bo dorzucam przeważnie jakieś mrożone truskawki czy jagody, więc no musiałoby to chwilę odstać, a to wiecie, nie ma na takie rzeczy czasu, więc dlatego zamrożę ten szpinak, bo tak to właśnie zużywałam go do koktajli, ale go zamrożę i będę sobie później po prostu wyciągać po trochę i dorzucać do omleta. Tutaj mam jogurt naturalny, zwykły, skyr waniliowy, chlebek wieloziarnisty. Oczywiście nie może zabraknąć mandarynek, całe opakowanie, dwie pomarańczki i jedna cytrynka do herbatki. Ja lubię, jak jest tak napakowane tego dużo. Następnie serek śmietankowy, włoszczyzna, którą zaraz wykorzystam do mojej zupki. No i oczywiście seler naciowy, bo zupka jest z nim. Cebula, bo do czegoś będzie potrzebna. Aha, dzisiaj będę robić na kolację focaccię właśnie tylko z cebulą, więc będzie mi potrzebna, tak jak mówiłam. Mam bułeczki, wzięłam 4, ale to do zamrożenia, bo nie lubię sytuacji, jak mi braknie na przykład chleba i tak dalej. Wiem, że Kuba sobie chce rano coś tam zjeść przed pracą, czy wziąć. I jest stres, bo trzeba jechać do Lidla, nie ma czasu, bo każdy pracuje. Ja wiem, że Lidle są długo, ale no wiecie, jak to jest czasem, no po prostu już się nie chce. No i fajnie jest mieć coś awaryjnego. Tu dwa pomidorki. Mozzarella właśnie będzie do omleta ze szpinakiem. I do tego jeszcze mam tutaj warzywa na patelnię. Jak widzieliście na innych vlogmasach, my na przykład jemy makaron z tymi warzywami i one są w sosie właśnie z tego serka śmietankowego. Jest to przepyszne i na sobotę już sobie zaplanowaliśmy te warzywa z tym serkiem i w naleśniku. No i jeszcze wzięłam goździki, bo wczoraj jak byliśmy na tej herbatce, tam na tych figurkach w Muszynie i w tej restauracji, to właśnie tam miałam podane, to były pomarańcze, albo pomarańcze, na pewno pomarańcze i miały powbijane właśnie goździki i ta herbatka miała taki no inny smak, lepszy, dodatkowo ona też była z cynamonem, więc planuję sobie taką właśnie rozgrzewającą herbatkę zrobić, tylko bez tego miodu, o którym Wam mówiłam, bo była za słodka. I też chciałam powbijać do jednej pomarańczki i położyć tam w pokoju, żeby ładnie pachniało. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zakupy. Odpadły mi niektóre rzeczy, bo wczoraj Kuba kupił, jak mnie odwiózł na zajęcia, czy jabłka, banany, więc w sumie nie było tego aż tak bardzo dużo, ale wiadomo, że jak nie wiem, tam chyba W piątek będziemy jeść tortillę z kurczakiem. Do tego kurczaka muszę kupić dopiero gdzieś w czwartek, także no, niektóre rzeczy po prostu nie da się z takim większym wyprzedzeniem. Ale no mimo wszystko zawsze staram się, jak zrobię te jadłospisy, zrobić od razu listę wedle właśnie ich. I wtedy w miarę wszystko mam w lodówce i czeka <laughs> sobie na swoje użycie. Dobra, ja to chowam i zabieramy się za zupkę.
Both at ease that Christmas love. I need more of. I remember making all the gifts, cutting up birds of
Przyznam szczerze, trochę się obijałam i ta zupka schodzi mi dużo dłużej niż miała schodzić. A to z tego względu, że niby coś tutaj wcześniej nastawiłam, ale usiadłam do laptopa, bo sobie go tutaj też przyniosłam i zaczęłam scrollować cały internet za poszukiwaniem tej jednej rzeczy. Jak już znalazłam coś takiego, co jednak bardziej mi się podoba, no to stwierdziłam, że będę jeszcze szukać. A tutaj się już kończyło, tam siedziałam, szukałam. Koniec końców skończyło się na tym, że zamówiłam właśnie to, co najpierw zobaczyłam i mi się spodobało, ale musiałam jeszcze przepatrzeć inne strony, żeby mieć pewność, że na pewno dobrze robię. I będę musiała podjechać chyba dzisiaj po pracy, skończę w pół do piątej, bo mam takie 3 godziny i będę musiała podjechać do galerii, oddać to. I tutaj w ogóle w przepisie jest śmietana minimum 30% tłuszczu, natomiast ja to zamieniam na jogurt naturalny i zawsze wychodzi. Tutaj w sumie macie przepis, jakie składniki są do tej zupki. Ja niepotrzebnie kupiłam całą włoszczyznę. Nie wiem, wydawało mi się, że tutaj wchodzi, natomiast okazało się, że nie, ale to nic nie zmarnuje się. No i takie są składniki, a tu macie jeszcze sposób przygotowania, gdyby kogoś to interesowało. Ja jestem na tym etapie. Zaraz zabieram się już za te i będzie zupka gotowa. No i lecę, bo no zostało mi jakieś 15 minut, <laughs> więc wszystko tak na szybciocha. Zupka już prawie gotowa. Jeszcze ostatnie 2 minutki i będzie później jedzone.
Ja już jestem po pracy, wszystko załatwiłam, co miałam załatwić, także jestem zadowolona. No i teraz zabieram się za sprzątanie tutaj, bo naprawdę zrobiłam niezły syf. Od razu zrobię ciasto na focaccię i chyba ją upiekę, bo wydaje mi się, że to będzie najlepszy <laughs> pomysł.
Both at ease, that Christmas love. I need more of. I remember making all the gifts, cutting out birds of paper and pretending they would live.
Ja już tą focaccię, jak widzieliście, nastawiłam. Z tego wszystkiego zapomniałam Wam tam później coś ponagrywać więcej, bo zabrałam się za publikowanie vlogmasa wczorajszego. To jednak trochę schodzi, bo to relacja na Instagramie razem z linkiem, to Facebook, to coś tam. No i niestety tak wszystko robiłam na raty, trochę tu, trochę tu. I jeszcze zgrywałam sobie materiały z dzisiaj, żeby zobaczyć, co tam w ogóle udało mi się ponagrywać. No i wracając do tej focacci, to teraz czekam tak 30 minut i ja w sumie chyba zawsze ją robię tak 40, no ale na 30 sobie minutnik tutaj na telefonie nastawiłam, żeby iść zobaczyć. Wcześniej robiłam ją z suszonymi pomidorami i cebulą, a teraz położyłam samą cebulę i będzie taki ala cebulak. <laughs> Nie wiem, czy lubicie, ja bardzo, Kuba również, także zobaczymy, jak będzie smakować bez tych suszonych pomidorów. No ale tak naprawdę różne można robić kombinacje, czy z oliwkami, czy z takimi świeżymi pomidorami. Naprawdę widziałam dużo różnych opcji i pewnie od czasu do czasu będę coś zmieniać.
Wrap 'em up with ties and bow. Whatever's in them, no one knows. Oh, can I please, please have that back? That Christmas joy I once had as a boy. That Christmas peace when heart and soul were both at ease. That Christmas love.